Cześć siemanko, z tej strony Adixon i witam wszystkich na moim kanale. W tym odcinku odbiorę nagrody za VIP 16, do tego za te gemy, za VIPa otworzę bundla Retro Stars i również trafiłem już kilka masterów właśnie za te mecze w Retro Stars, dokładnie trzech masterów. Jeden to był nawet taki dosyć fajny, to też będziecie mieli zaprezentowane, kogo trafiłem. No i tak, w tym momencie wyświetla Wam się lista ostatnich subskrybentów. Jeżeli jesteś nowy na kanale i to oglądasz, zostaw suba, to w następnym odcinku na pewno się tu pojawisz. I lecimy chyba z odbiorem ostatnich punktów do VIP-a 16. Tak, to już ostatnie noc 750 tysięcy trzeba było tych właśnie punktów uzbierać, żeby wbić VIP-a 16. Się udało. Jest VIP 16, tak, 8000 gemów, to się na pewno przyda. Tak, i odbieramy tutaj. Tak, i chyba od razu w sklep lecimy. A jeszcze, o właśnie, co do sklepu, to mam 250 punktów i teraz nie wiem, co tutaj robić. Czy otwierać paczkę z ikonami, tutaj daily, bo mam 250 punktów, dokładnie 259 i tutaj jest ikona 88+. I teraz nie wiem, czy tu ją brać, czy będą jakieś nowe ikony, bo coś słyszałem, że mają być jakieś nowe ikony, ale nie wiem, czy to jest potwierdzone, bo tak samo było, jak otwieram ostatnio, że otwierałem w południe, a pod wieczór o 21 dali nowe ikony i nie chcę znów tak, żeby było, że otworzę, a na przykład w piątek będą nowe ikony. No ten odcinek nagrywam na zapas, jakby ktoś się pytał, bo jutro mnie nie będzie w środę w domu i pewnie do końca tygodnia. To ten odcinek będzie na zapas nagrany, zmontowany i go w tygodniu wrzucę pewnie albo jutro w środę, albo w czwartek. To też na zapas go nagrywam, żeby coś było na kanale, żeby nie było takiej przerwy długiej. No i tak, no nie wiem, właśnie kurczę, nie wiem, czy tutaj ten, też możecie w komentarzach napisać, czy będą jakieś nowe ikony, czy nie, kurczę, bo nie wiem, czy to otwierać, czy nie, bo są tutaj też fajne ikony, Moore, Best, Rivaldo, Szewczenko, kurczę, i nie wiem, czy to otwierać, czy czekać. Na razie będę czekał, no zobaczymy, co będzie dalej. Czy dadzą jakieś nowe ikony, jeżeli dadzą, otworzę te nowe, bo jeżeli nie, no to stare otworzymy, to co jest teraz. No i lecimy tutaj teraz w retro. Wszystkie kampanie pograłem. Elitę 90+ plus odbierzemy na dwóch kontach. Tak, o tutaj jeszcze o Daily to odbierzemy, zobaczymy, czy APA trafię. Już jeden raz tylko APA z tego trafiłem, może teraz się uda trafić. Byłoby bardzo fajnie. Się ładuje i tutaj... Nie, oczywiście nie. Jeden raz, tylko jeden raz mi się udało. No jest szansa na tego APA, ale Rzadkość tutaj. 4 bramki od drugiej połowy meczu. Ja czekam od początku mecz, aż od 15 minuty i 4-0 trzeba nadrobić. W sumie 5 bramek strzelić. Na takie mecze czekam. Na razie jeden up mam. Bundle teraz otworzymy. Tutaj będzie gracz 90+, ale to po bundlu. Lecimy. Zobaczymy. Nie będę tutaj otwierał pojedynczych, tylko od razu całego bundla, bo tych bossów mam 9, będzie 10. I otwieramy. Kupujemy bundla. To już mój drugi, czekaj, na tym koncie to jest mój chyba pierwszy, bo na drugim koncie otworzę pewnie w weekend drugiego bundla. No i tak, ile? 7, czyli 6? Chyba 6 albo więcej. Już miałem tam 1, 7 tych wypadło, jak tak. To jest już drugi up, zobaczymy, 7 chyba powinno być. Już 2, 3. O, to będzie co grać. 8 meczy to będzie, kurczę, odcinek pewnie samych meczy opening. Kurczę, nazbieram trochę więcej i z 15 meczy zagram na dwóch kontach, bo tam też na drugim koncie upy zbieram. To teraz ile? 7 up, nie, 6 upów wypadło, czy 7? Bo to miałem jeden, zaraz zobaczymy, jak to wszystko otworzę, bo już się pomyliłem. Tak, tu kolejny i tutaj booster i Boskej. 10. Na razie tutaj będę zbierał, ale i tak na rank upy pewnie to wszystko powymieniam. Ile jest? 8, czyli 7 z bundla wypadło. To kurczę, bardzo fajny wynik. 7. Tylko 3 paczki bez właśnie upa były. To kurde mega. Tutaj jeszcze retro. Lochy. Wszystkie już meczyki pograłem, to teraz już powtórne gram. Od nowa, no to 49 już mam, to będzie dzisiaj tutaj, to jest ten. Tutaj jak wybieram powtórne, to wybieram właśnie ten Carnival, bo tu są najlepsze nagrody, bo jeżeli tutaj się na przykład takiego Rashforda trafi, to on jest 15 milionów, to jest fajne końce. I jeszcze tutaj jest ten Maximin Saint. To on też jest drogi, to kurczę, nawet tutaj fajnie można zarobić, jeżeli się by trafiło jednego, no byle kogo, bo tutaj na przykład i Hulka trafić, czy Hulka, to jest 3 miliony, to też fajne końce. Na razie końce zbieram. No i lecimy chyba. A jeszcze nie koniec, bo tutaj właśnie jeszcze mastery ja trafiałem. To też macie teraz urywki, końcowe nagrody, bo już tam expo jak trafiałem, to już tego nie będę pokazywał samych graczy, bo 3 graczy trafiłem, to macie teraz krótkie materiały, kogo trafiłem.
No i dobra, odbieramy jeszcze graczy 90+. Zobaczymy, co tutaj wypadnie, jaki tutaj overall. Chcę Rashforda, bo Rashford jest fajny. Fajne ma statystyki, niebieski skill boost, to on by się mi przydał do head to head. Byle kogo, byle kogo. Chcę, żeby był fajny overall. W miarę fajny. Nie chcę 90 overall. W najgorszym wypadku może być to 94. Ale patrzymy. O, Diogo Jota. Jego trafiłem właśnie w tych paczkach za mecze. To drugi raz u mnie zawitał. No i chyba tyle by to było. A jeszcze nie, jeszcze nie. Bo tutaj muszę jeszcze zobaczyć jedną rzecz. Ile na mnie tutaj Patryk strzelił bramek. Bo na jego Butlanda grałem i powiem, ten Butland, kurde, skurczybyk broni. On jest, kurde, dobry. 10 bramek nam. Ja strzeliłem na niego, na Patryka Butlanda, bo on ma Butlanda, ja mam właśnie Buffona. Saint Patrick Day, on ma Buffon tego. Butlanda z właśnie tego Retro Stars. I ten kurczę Butland to kocur jest normalnie. On ma fajne statystyki. Refleks 124 to jest jak na Skill Boost number 1 to jest chyba i nie wiem, czy ktoś ma wyższy na number 1. Bo 124 on kurczę broni, skurczybyk. 196 wzrostu. Statystyki ma Bramkarskie bardzo na wysokim poziomie. No i kurczę, będę chciał tego Butlanda wziąć do składu, a swojego Buffona przepalić. No i tak, lecimy na konto numer 2, bo tam też odbierzemy sobie gracza 90+. Tak, 110 overall aktualnie. Już kurczę, zbieram już hajsy na upgrade tego składu, bo już kupiłem 4 graczy 100 overall, kupiłem Salaha, 2, 3 razy Casemiro. To już są małe przygotowania na upgrade składu Toty. Tu 19 kart no jeszcze się nie sprzedało, bo to już sprzedaję, bo miałem 60 kart właśnie z Treasure Hunt, Amazonka i Sahara. Tu Salaha do składu wrzuciłem też Casemiro. Do head to head, no tutaj jak widać 3 Casemiro, Salah. To już małe przygotowania są. Trzech pomocników podbiję też im pewnie Mbappe na stówę, albo Ronaldo, bo może zrobię tak, że Mbappe zamienię na wersję UTOTY, Ultimate Toty. No i tu jeszcze, jak widać, kurczę, tych graczy jeszcze mam. To będzie trzeba co posprzedawać też tutaj jeszcze o... Tutaj, kurczę, Santander, tych kurczę mam trochę do posprzedawania. O, tu jeszcze ktoś do ligi chce. To też jeszcze, o, do ligi zapraszam, bo tu chyba są jeszcze wolne miejsca. O, dokładnie to 3 miejsca. Liga Kumpla Adixon'a, ranking 2755. To też zapraszam tutaj do ligi. 110 plus, 110 plus i <clears throat> zapraszam. Też jest czat grupowy na Messenger. To też jest tam miła atmosfera, to też możecie dołączyć do ligi, później do mnie pisać na Facebooku, no i ja dodam. No i chyba lecimy z graczem Retro 90+. Zobaczymy, kogo tutaj trafimy. O, jeszcze przed tym może tutaj APA, bo na tym koncie APA właśnie trafiłem. Się udało APA trafić, no tym razem nie. Ale 14 kluczy do lochu. Będzie można znów tutaj grać. Tutaj, co tu ja mam? Aha, bossa, to dobra, później już ten. A tu będę miał 11, jak tak. Nie, 10. 10, bo na równo idę, bo tu już jednego bundle otworzyłem. Na drugiego już zbieram, bo już też tutaj niedługo, za 2 dni wbiję VIP-a 15 na tym koncie. I odbieramy tutaj gracza 90+. Zobaczymy, kogo tu są potrzebne końce, to wiadomo, lepszy overall tu by się przydał. Ale tu trafimy 90 overall.
O, Marco Asensio, 96, no to kurde. Dobrze fest! To może być, będzie jakieś ile? 5 milionów na pewno. No i kurczę, elegancko i dobrze jest. No i chyba tyle by to byłoby z tego odcinka. Jeżeli odcinek się spodobał, zostaw łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli jesteś nowy na kanale. No i do następnych odcinków i yo!
Today, why do I feel like I linger? Linger between the words you say, to say the words you remember.